W poprzednim odcinku! O! Tu są ciemne koszmary, noce, dupę! Aaaa! Ciśnijcie pieroga! Ciśnijcie pieroga! Ja pierdzielę, nie wiedziałem, że takie też sobie będą! A dzisiaj! Hej, cześć, do was z tej strony Neskot i to jest Dying Light! I oczywiście
Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj!
dzisiaj będzie Dying Light, ponieważ mam misje poboczne jeszcze mamy. Zabiliśmy Raisa w poprzednim odcinku. Dostaliśmy jakieś super stroje, musimy sprawdzić skrzynkę. Broń Tahira, nie mamy broni niestety, broni Raisa, ponieważ ten idiota Crane postanowił, że ją kopnie i wyrzuci w powietrze. <laughs> Więc nie mamy i to jest smutne po prostu. Ja chcę ogólnie iść do Baga. Do Baga, który wskaże nam drogę przeznaczenia. Czyli tutaj o, do tego Baga. Nie wiem czemu akurat drogę przeznaczenia, ale drogę przeznaczenia. Stroje! Wow, ile ja mam kuźwa stroi! Szkot, Polak. Popatrzcie, nawet jest Polak, ja pierdziulę, no nie, brutal, paszczur, panczur, nieważne, myślałem, że to paszczur. <laughs> Dobra, prześpijmy się, pójdźmy se nocą, zobaczymy, czy uda nam się przeżyć może nocą, zobaczymy, czy może ta maczeta korkowa się na coś zda, czy może jednak będzie to totalne gówno, zobaczymy. I oczywiście kupimy sobie też apteczki, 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 bo apteczki są bardzo ważne, bo apteczki radują nam życie, bo apteczki są po prostu mega. Wesoły elektryk, bierzemy, nie ma bata, bierzemy topór leworęczny, znaczy do łupania drewna zmodyfikowano, super, jak to teraz będzie wyglądało, jestem ciekawy. Musimy zejść na dół, żeby w ogóle otworzyć, znaczy żeby w ogóle zobaczyć, jak to wygląda. Ja mam dzisiaj ze sobą jeszcze herbatkę, żeby nie było, że nie mówiłem. Dobra, możemy zrobić apteczki? Plany, apteczka, super, nie możemy, okej, fajnie. A to po co ja się cieszę? Ja myślałem, że mogę, a to nagle wychodzi, że ja nie mogę. No dobra, wychodzimy, zobaczymy, jak wygląda nasza broń zmodyfikowana. Wow! Ale superancki toporek, ja nie wierzę normalnie w to. O, Jezu, nie zeskakuj, łopie. Nie dobijaj mnie, proszę cię. Crane, Lena! A myślałem, że to ta, jak ona tam jej była. Już zapamiętałem, ja zapomniałem imię mojej dziewczyny! O, fuck, czekajcie, tutaj ktoś jest, ktoś jest, ktoś jest, ktoś jest.
Nie dziwię się. Co z Bahirem?
Jego stan jest stabilny, ale gdybyśmy zajęli się nim...
Poka, poka! O, to chyba jest mój! Chociaż może, nie wiem, ty jesteś mój? Tak, ty jesteś mój.
Wyeliminowanie tych drani to teraz priorytet.
No i chcę, żebyśmy poszli poszukać pustych fiolek.
Rozumiem.
Musimy ogólnie pójść tam, gdzie musimy pójść, czyli musimy pójść w miejsce, gdzie widzimy na mapie takie pomarańczowe punkciki, ponieważ tam właśnie zmierzamy w tym momencie. To jest miejsce o nazwie Wielka Kupa Smoła. Wielka Kupa Smoły, Kupa Wielka. I tam właśnie idziemy, tam mamy ogólnie dwie misje, tak jak widzicie. To nie są jakoś zbytnio daleko, rozumiecie chyba. Jezu, zombie, dobra, ej, zombie bombi, nie szalej tak chłopie. A, bo mamy dla Gaziego zrobić, no tak, bo on rozdaje tę antyzynę chyba, albo coś w takim stylu on rozdaje. Ja, paka maka, wow, na hita! O! Ja pierdziule, jakie dobre. Dawaj, póki cię zombie nie widzą, Crane! Dawaj, póki cię zombie nie widzą! Tutaj musimy znaleźć film. Pudełko czekoladek, super genialnie duper jeża. I to było tyle? Tak, to tyle, dobra. Poczekajcie, bo to jest z tyłu jest chyba ten cały nocnik z pomocnika wzięty z nocnika. Ja nie mogę wyszedł z nocnika, no. A! Jaki piękny. Zobaczymy, czy damy radę go pokonać. Czy koszmarnika pomocnika damy radę. Boga, boga! Boga, boga! Łaga, faka, maka, siaka, maka, laka! Laka, maka, siaka!
Fuck maka! Ja pierdziule, zobaczyli mnie! Bo nocniki, pomocniki mnie zobaczyli. Jest, ale genialny jest ten haczyk, no nie wierzę, ej, naprawdę. Zobaczymy sobie, damy tutaj, o. Oni już nas chyba nie widzą, za chwilę będzie pościg zgubiony. Idiota, zasraniec! Ja pierdzielę, co za debil, no nie wierzę, spadł z metra może, jak nie mniej. I go kuźwa usłyszeli. Musimy jakoś wejść ogólnie do środka, bo tutaj widzę, że to są wszystko zamknięte drzwi. A to jest chyba... A tu są drzwi zapewne, tak? Nie. Okej. Może tu nie będzie dziura w dachu? Tak, zamknięte! Dlaczego te drzwi są zamknięte drzwi? Super jest po prostu ta broń, zarąbista. O, tutaj są drzwi wielkie! 86 punktów do zwinności, wow! Aż cały się obsiniłem normalnie z tego wszystkiego. O, fucking shit. <laughs> One more, one more! <laughs> I co, łyso ci? Wypierdziulaj mi, mówię. Lećmy dalej, zobaczmy, musimy iść ogólnie zanieść film i pudełko do specjalnego pomieszczenia na kupę. Do tego, dam do tego. A, what? Jak on spadł? Jak on to zrobił? Dlaczego się nie chwycił tego zabrałego gwazu? One more time. One more time. No nie, no nie wierzę. No on chce zginąć. On chce zginąć, ja jestem pewien, że on chce zginąć. Ja jestem po prostu pewien tego na 100%. Crane! Ja cię zabiję chyba. No nie, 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 nie! Nie tnij mi się, gro! Mam czasami 16 FPS-ów, wiecie? O, koszmarnicy, pomocnicy mnie gonią! Dużo ich! Bardzo dużo! Okej. Ja się boję. O! Mam może jakieś punkty niewykorzystane? Masz 14 chyba. Musimy iść tam, a tam, żeby się dostać, musimy jakoś pobiec chyba dookoła, tak mi się wydaje, bo chyba przez ten tunel tu nie przejdziemy. I w ogóle, poczekajcie, mamy iść w tą stronę na dół, tak? A tam mamy iść, okej, poczekajcie, czyli jeżeli... Czyli tunele musimy iść, żeby tam dojść, okej, rozumiem. A tu na drodze będą koszmarnicy, pomocnicy, więc to nie będzie zbytnio miłe z ich strony, że oni tutaj będą. Czyli musimy chyba iść dookoła, wiecie? Tak mi się wydaje. Albo się po prostu prześpimy. Wali się, prześpimy się.
Tak?
Masz tu film i czekoladki.
Niech tylko mama to zobaczy. Gazi znów wygrywa! <laughs> Brawa dla Gaziego!
No fajnie. No trudno, będę musiał wejść przez dach.
Tak, okej. Przez dach, tak, chłopie, okej. Tutaj, okej, spoko, czyli najpierw otwórzmy sobie skrzynkę. Włamujemy się do psychicznie chorego człowieka. To jest poziom normalnie idiotyzmu na poziomie master, totalny master. Cordelas. A weźmy sobie, prawie jak Legolas, więc można powiedzieć, że naprawdę fajnie to brzmi. Najwyżej biednego pana zabijemy. No to trudno się mówi, tak? Notatka, okej, spoko. Mama ogląda film, leki przeciwbólowe.
Czy mama jest zadowolona?
Mama bardzo zadowolona. Gazi dał jej czekoladę i włączył film.
Więc zabiorę trochę jej lekarstw dla przyjaciela.
No, dobrze. Mama przestała mieć ataki, kiedy głowa zamieniła jej się w dynię. Są na stole.
Ech, dzięki, Gazi.
Gazi wszystkich uszczęśliwia.
No!
Totalny z ciebie idiota. Lećmy dalej, zobaczmy. Mamy zanieść leki dla Leniego, o może tak lepiej powiem, dla Leniego musimy zanieść leki, ponieważ taka jest właśnie nasza natura. Bardzo trudne, otworzymy sobie jeszcze po drodze. Dwa wytrychy zmarnowane, ale jednak otworzyłem, tak, to jest najważniejsze. Siekiera i brak miejsca w ekwipunku. Wow, dobra, siekiera akurat dobra. Siekiera górskie, górskie siekiery są naprawdę dobre, jakby nie patrzeć. Tak, nie wiem, czy wy znacie górskie siekiery, ale ja znam. One są naprawdę dobre, one są naprawdę dobrej jakości, dobrze wykonane są, więc nie ma co narzekać. One naprawdę są dobre, bo wiesz, górnik, znaczy to była górska, prawda? To może ewentualnie ten górnicy, oni tną drzewa, to jest tak, to jest dokładnie to. Oni tną drzewa, a jak tną, to jest dobrze. O, zanieść leki dla Lane, no to będzie to... Aka paka! Lewe to będzie trudne, chyba że możemy od razu wykonać inne zadanie, na przykład to. Sprawdź aptekę. Okej. A jeszcze inne, w następnym odcinku odkryjemy sobie jakieś sekrety, jakieś easter eggi, zobaczymy, czy jest tutaj coś ciekawego. Przeszukamy sobie oczywiście na początek maczetę. Nie, maczetę. Czy ja mogę jakoś wejść tutaj na górę, znaczy ogólnie do środka albo coś? Ja tu byłem, ludziska, ja tu byłem.
Czym mogę służyć, przyjaciel?
Ja tu byłem, cześć. Mogę wejść do...
Słyszałem, że sprzedajecie antyzynę.
Kto ci to powiedział? Ptaszki ćwierkały?
Ta sama osoba, która powiedziała mi, że gotujecie jakieś gówno i pakujecie w fałszywe fiolki.
Gówno? Moja receptura jest 50 razy lepsza od tego szajsu zrzucanego z samolotów. Nie tylko utrzymuje cię przy zdrowiu, ale daje też super siłę, niezwykłą szybkość i laserowy wzrok. Gdybym chciał, spaliłbym cię jednym spojrzeniem.
To już koniec twojego handlu, Bento.
Ta, Yusuf uprzedzał, że będziesz robić kipisz.
Ta, Yusuf miał rację.
Yusuf! Tak się nazywał ten ziomek.
Już kurwa nie żyjesz.
No nie, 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 nie! No kuźwa, no chyba nie macie gościa, no come on. Poczekajcie, muszę... O, tu też jest pan. O, a ten ciągle rzuca, ja go mogę zabić. A może ja po prostu ich zabiję z pistoletu, co wy na to? Jeden? Okej. One more or no more?
Baka maka siaka, laka maka maka foko, maka laka maka siaka maka, deka maka laka maka deka, jeboto, jemoto fokama. Wow, przyciął go na pół.
Lol, dobry jestem.
Lena, tu Crane.
Tak?
Powiedz Breckenowi, że nie będzie już więcej podróbek.
Dobra robota, Crane. Odetchniemy z ulgą. Z tobą w porządku?
Nic mi nie jest, ale Yusuf ich ostrzegł. Wiedzieli, że przyjdę.
Obawiałam się tego. Brecken chciał go zamknąć, ale zdążył zwiać.
Jeśli wróci, pogadam z nim po swojemu.
Nie, jeśli Bahir dorwie go pierwszy.
Okidoki, zdobyliśmy trochę expa, dajemy w takim razie... Nie, nie to nacisnąłem, sorry. Dobra, teraz polecimy na haki, zdobądź haki w magazynach, tak? Więc zobaczymy, jakie haki trzeba zdobyć, o co chodzi z tymi hakami i jak one się przedstawiają w praktyce. O co ogólnie, po co one są, tak? O to najbardziej mi chodzi, jakby nie patrzeć z tymi hakami, no to chyba dosyć logiczne, tak mi się wydaje. Ja tu byłem wcześniej, pamiętam, to jest spadłem, a tam była skrzynia i takie boom zrobiło wtedy i ja tak i tak wow, i tak wow, a to jednak nie było tutaj. O, tutaj właśnie miał się złapać Crane, bardzo ładnie.
Ej, tutaj lecimy w dół. Tu jest skrzynia, właśnie ona spadła, dokładnie. Tu jest jeden, którego musimy zabić, bardzo ładnie. Dobra, dawaj alkohol, masz, no nie, dobij go, dobij, dobij, dobij. Tego też jeszcze przeszukamy, a co tam zaszalejemy? Tak, no przecież, że musimy zaszaleć. Ale jeszcze kamuflaż, kamuflaż na spokojnie. Oplułem się znowu. Mnie tu kuźwa nie ma. No nie, no i zdradziłem moją pozycję, no. Nie bawić się nocą z bohaterów. Ja już się bawiłem tyle razy, że... Znaczy, no dobra, tylko dwa jakby nie patrzeć, ale dużo razy to było i tak, i tak. <laughs> Haha, i co? I łyso ci teraz, łyso ci? Wow, wow, wow! Wow! Oh fucking shit, oh fuck! Coś tak czułem, że tak właśnie się stanie, wiecie? Ja coś tak czułem, ja naprawdę coś tak czułem. What? Czemu tak daleko jestem? Posążek, o dobra, nieważne, to mi się akurat przyda. Ho! Tu jesteś, panie. To ja dobiję sobie tego, poczekaj, panie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ja sobie jeszcze zmienię broń, pozwól. O, na tą na przykład, tak, dobrze. Dokładnie na tą broń chcę sobie zmienić, tak. Wow! Kuźwa, trzepnął mnie z topora wielkiego niczym kubka na smole. <clears throat> Ha! I zginął chyba. A jednak nie! O! Wstawaj, Crane! O, ale ten hak jest dobry, naprawdę. Haha! I łyso ci teraz! A co ja w ogóle miałem tutaj zrobić? A miałem znaleźć haki, okej, czyli pewnie musimy szukać każdą skrzynkę, jakby nie patrzeć. O! Prawdziwy elektrobaseball, super! Zdobyłem prawdziwy elektrobaseball, ludziska, normalnie. Nawet nie wiedziałem, że to tam leży, szczerze mówiąc, wiecie? Ja dobrze, że to znalazłem, bo ja się teraz cieszę. O! To o takie haki chodziło, one były w skrzyniach, ja nie wiedziałem, ja myślałem, że tu chodzi o jakieś inne haki typu, że typu masakrator albo coś, nie wiem, whatever. O, no what? Jezu, jaki idiota, no. A tu jest wyjście z magazynu! A jak ja się tu dostałem? Holy shit. Powiecie, że wy mnie nie gonicie! Oni nie mnie gonili, prawda? Oni gonili zjawę, która za mną gdzieś biegła. Mnie tu nie ma, mnie tu nie ma, mnie tu nie ma, kobieto. Fucking shit! Jezu! Myślałem, że nie będziesz tutaj wchodziła. Już? Już, okej. Hej, spoko. Róbmy następne zadanie. I... Nie to, no tak, w sumie to zadania. Człowiek w masce. Znajdź człowieka w masce gazowej i pomóż z nim. Pomów z nim, a nie pomóż z nim. Dziwne by było pomóż z nim. To dziwne słowo. Paka, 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 paka. Nie, nie, ja pierdzielę, no nie wierzę, co za debil. Ale super jest ten hak, normalnie się zakochałem w tym haku na pierwsze wejrzenie. Pierwsze wejrzenie w hak się zakochałem. Będę mógł tam wejść? Gówno, nie mogę. No super, zabiję się. No super, nie, dobra, rozumiem cię, Crane, lubisz ginąć. To jest spoko, jakby nie patrzeć, tak? Okej, rozumiem, jest dobrze. Wow! Spacja, ja je widzę. O, tutaj pamiętam, to jeszcze żerował ten. Zarażony taki, który ode mnie uciekał. Tutaj gdzieś złapałem niedaleko. Jezu, prawie... A i spadłem, no w sumie, dobra, w sumie i tak, dobra, okej, nieważne już tutaj. Tak, i tutaj chyba nawet gdzieś od niego zginąłem. Takiego jednego debila, który mnie po prostu zwyczajnie zabił, bo mnie nie lubił chyba. Tak się rzucił na mnie i tak, i tak uciekł, i łapką mnie stuknął i to było niemiłe.
Naprawdę ja się wtedy popłakałem, że mnie zabił, ale byłem potem zadowolony, bo jednak miałem te wszystkie próbki, które miałem zdobyć, więc to był akurat plus całej tej rzeczy, więc nie jest źle. Nie, tu są drzwi zamknięte, chyba że weźmie skopa? Nie weźmie skopa, bo on nie potrafi wziąć skopa. Po co? Dobra, widzę.
Stój, ani kroku dalej. Szakur dzisiaj nie chce gości.
Ja nie jestem gościem.
Gdyby Szakur nie chciał gości, Szakur nie uszkodziłby płotu w wiosce rybackiej.
Cześć.
Co? O czym ty mówisz? To nie był Szakur, to był człowiek w masce.
To ty jesteś człowiekiem w masce.
Idiota.
Ja? Zwariowałeś. Dlaczego tak myślisz?
Bo nosisz maskę przeciwgazową.
Ktoś cię nabrał, kolego. Ten ktoś się podszywa. Specjalnie zakłada maskę, żeby wyglądać tak jak ja. Żebyś potem był zły na Szakura. Ale Szakur wie, kto to zrobił. Szakur widział go bez maski.
Więc twierdzisz, że to był ktoś przebrany za ciebie?
Ja patrzyłem zza skał. On nie widział Szakura, ale Szakur widział jego.
Niech Szakur lepiej mi powie, kto to był.
Pewnie Rais.
Nie, <laughs> moje informacje są zbyt cenne. Jeśli chcesz wiedzieć to, co wie Szakur, musisz najpierw coś dla niego zrobić. Wtedy ci powiem.
Ja się z tobą nie targuję.
Oczywiście, że nie. Szakur mówi, co masz robić, a ty słuchasz. Teraz słuchaj Szakura.
A czego dokładnie Szakur chce?
Tu zaraz jest jezioro. Worek z moimi skarbami wypadł z łodzi i leży na dnie. Musisz być jak ryba i popłynąć, żeby wydobyć go dla mnie. Idź, przynieś.
A co, ja pies kuźwa, że tak do mnie mówisz? Mógłbym po prostu cię zdzielić po ryju i byś miał swoje kuźwa skarby. Ale pani ładna. Dobra, w takim razie zrobimy to sobie w następnym odcinku. Ja się teraz z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, piszcie w komentarzach. Znaczy na pewno chcecie, bo lubicie tą serię. Więc na razie, cześć, pa i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa, zostawcie łapkę w górę, komentarz i opinię i udostępnijcie filmik itp. itd. Cześć, pa, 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 pa. Psz.